Nagły komunikat Beaty Kozidrak. Wieści nadeszły w środku nocy. Beata Kozidrak w nocy niespodziewanie przerwała milczenie, zamieszczając w social mediach krótki komunikat. Jeszcze przed północą zdążyła przekazać takie wieści. Zdobyła się na bardzo osobiste wyznanie. Beata Kozidrak walczy o zdrowie. W ubiegłym roku Beata Kozidrak zaczęła odwoływać koncerty i poinformowała o chorobie. Choć nie ujawniła, z czym dokładnie się zmaga, media donosiły, że sprawa jest poważna. Gwiazda zespołu Bajm właściwie całkowicie wycofała się z życia publicznego. W miniony weekend w Sopocie odbył się Polsat Hit Festival, w trakcie którego występujący artyści zwrócili się do Kozidrak z wyjątkowym gestem wsparcia. Tłumnie wyszli na scenę, by zaśpiewać wspólnie Białą Armię. Beata dziś nie mogła być z nami, ale jej przebojów nie mogło zabraknąć. Tą piosenką wysyłamy Ci dużo pozytywnej energii. Jesteśmy z Tobą, podkreślała prowadząca Paulina Sykut-Jeżyna. Nowe wieści od Beaty Kozidrak. W nocy w mediach społecznościowych Beaty Kozidrak niespodziewanie pojawił się nowy komunikat. sześćdziesięciopięcioletnia piosenkarka mająca dwie córki, Katarzynę i Agatę Pietras, jeszcze przed końcem Dnia Matki zwróciła się do wszystkich mam z życzeniami. W zamieszczonym w relacji krótkim wpisie zdobyła się na osobiste wyznanie i napisała, czym dla niej jest macierzyństwo. Bycie mamą jest jak obraz, na którym codziennie malujemy barwami miłości do swoich dzieci. Przypomnijmy, że według ostatnich doniesień Beata Kozidrak ma powrócić na scenę jeszcze przed końcem wakacji. Na dwudziestego czwartego sierpnia zaplanowany jest występ piosenkarki z Bajmem na festiwalu Śląskie Miraże Art Fest podczas Dni Pszczyny.
dwudziestego dziewiątego listopada zaś ma odbyć się przełożony z marca koncert House of Beata.